Siemanko, witam wszystkich w kolejnym vlogu, już piątym, po długiej przerwie.
Długie.
Przybyliśmy w te miejsce, <laughs>
Te miejsce, kurde. <laughs> Te miejsce.
aby wam opowiedzieć
Grzybek.
o założeniach i działalności konta.
Mamy fajna.
Jak pewnie znacie, nasze motto to jest kiwi was ożywi. Wzięliśmy to z tego soku, Tymbarka kiwi. Piszę tutaj kiwi cooler, a na dole kiwi cię ożywi. Jest dobrze, kiwi ożywia.
Kiwi dzisiaj nas ożywi.
Tutaj mamy banana manana, zielony banan wciąga smakiem. Grunt, żeby było zielone.
Ale drzemu nie mamy.
Drzemu nie mamy, jest w Biedronce, ale my go nie mamy.
Idziemy później do Biedronki drzem kiwi nagrać?
Pisałem tutaj troszeczkę
Analityki.
analityki kanału, co i jak. Filmy na kanale ogląda 85% mężczyzn, 14% kobiet.
O kur...
Wiek 13 do 17 lat 47%. 18 do 24 lat 13,6%. 25 do 34 6%.
Ja się zaliczam do ostatniego.
35 do 44 12%. 45 do 54 9%. 55 do 67 8%. 65 plus 3%. Ponadto oglądają to osoby z Irlandii i ze Stanów Zjednoczonych.
To ja to ostatnie.
W chwili obecnej posiadam 217 widzów i 28 899 wyświetleń. Oceny pozytywne 120, oceny negatywne 17. Komentarzy
199.
199, dokładnie.
Ten liść jest zielony.
Który? <laughs> Mój Boże. Ty patrz, lista, co kupowałem.
<laughs> Kabel.
Kabel, gniazdo, bezpiecznika, podkładka, wszystko.
My zakupowałeś?
Co?
My zakupowałeś? Kabla?
Nie, myca nie kupowałem. Myc to konfitura bym powiedział, ty.
A.
Mamy dzisiaj nowego kamerzystę. Kamerzystkę. Tak właściwie o imieniu Beata.
Nie właśnie, <laughs> nie, czekaj, jak to było? Nieznany przechodzień.
Nie, nie, znany, ten znany może być.
Nieznany.
Nieznany?
Nie.
Nie znamy cię, wyjdź stąd.
Nie no, my ją znamy.
<laughs> Ale jej nie znamy.
No.
No. Teraz założenia konta.
Jakby to ująć? Konto nie ma na celu zarabiania pieniędzy do mojej kieszeni, tylko postawiliśmy tutaj teoretycznie też z Maćkiem taki jeden warunek, że jeżeli po osiągnięciu partnerstwa będą jakieś dostateczne fundusze, zostanie urządzony konkurs, głosowanie na albo na dom dziecka, na jakąś, jak to się nazywa,
Cel. Nie wiem, fundację?
fundację, albo na jakąś najbardziej potrzebującą osobę. Wszystko będzie na forum, które jak zbiorę fundusze, to za jakiś czas otworzę. Tam będziecie mogli śledzić postęp, ile już jest, jaka kwota już jest. Po prostu pierwszy, największy zarobek z YouTube'a, z filmów pójdzie na cele charytatywne. Nie mam tutaj zamiaru brać teoretycznie tego dla siebie, nie wiem tam, nie wiem na co, na koks czy coś, no nie Maciek. Tylko po prostu na kiwi, o, <laughs> tylko po prostu wszystko pójdzie na cele charytatywne.
Na kiwi.
Nie mamy z tym, nie jest to żaden pic ani nic, tak będzie naprawdę, wszystko będzie wypisane na forum. Będziecie mogli dodawać osoby ze swojej okolicy, które najbardziej potrzebujecie, wpisać ich historię, czy coś w tym stylu. O tym jeszcze przypomnę w następnych vlogach. Będę przypominał o tym cały czas.
Ale następne miało być dopiero na 500 widzów.
Nie, teraz powiem.
Aha.
Vlogi. Specjal vlogi będą się odbywały 250 widzów.
A, specjalnie, dobra. 500 widzów.
Będzie specjal vlog. 500 widzów. Będzie kolejny specjal.
A może
750 i 1000.
ewentualnie jak naprawdę się coś ciekawego zdarzy, no to może będzie jakiś.
No dokładnie, jeżeli coś, nie wiem, ciekawego, nie wiem, jakiś tupolew, nie wiem, spadnie nam tutaj obok i się rozbije, no to to byśmy wrzucili jako specjal vlog chyba. <laughs> Kaczka. <coughs> Wszyscy jesteśmy chorzy. Beata, jesteś chora?
Nie.
Nie? Jesteś pewna?
Nie odzywaj się.
Na pewno? Czemu jej zabraniasz się odzywać?
No właśnie.
Fuck.
<laughs>
<laughs> Co? Co możesz?
Później ci powiem.
Aha.
Ci powiem.
Maciek jest skryty bardzo. Maciek, chcesz coś powiedzieć na temat filmów czy coś w tym stylu?
Jakich filmów?
Miałeś się odezwać!
A to my nagrywamy jakieś filmy?
Nie wiem, myślałem, że ty mi powiesz. <laughs> Będzie chmura.
Co to jest tak właściwie? Nie to.
Tartak, albo drzewo. Tartak chyba. Pa, jaki fajny wielki pień.
Nie.
Dziura w pieniu. W pniu.
Ale mnie chodzi tam takie coś wysokie.
Góry, no kurde, ty pieniny.
Tak, może od razu Tatry.
Karpaty. <laughs>
Nie, to jest najwyższy szczyt w Radomsku. W Europie.
Wielorybek. <laughs> Czekaj, bo mnie teraz wytrąciłeś z rytmu życia, tak?
Nie będziesz miał filmu.
A właśnie. Fani czterech kółek zostaną wycofane z powodu niskiej oglądalności teoretycznie, no i no po prostu jest lipa. Popsuję zaraz. Jest lipa i musimy wycofać. Będzie to zastąpione nową serią. Nie wiem jeszcze jaką, ale na pewno czymś ją zastąpimy. Albo urządzę jakieś głosowanie, albo nie urządzę żadnego głosowania i będzie normalnie.
Ale to jest mój...
Druga sprawa, przygody trackera. Nie piszcie do mnie, czy możecie nagrywać ze mną przygody trackera, bo mam odnośnie tego bardzo duży spam. Oj tam. Mam bardzo duży spam odnośnie tego.
Kozy słyszałem.
Każde takie pisanie, czy może ze mną nagrywać, będzie... Jeżeli to będzie na GG, zablokuję użytkownika. Jeżeli to będzie na YouTubie, zablokuję użytkownika. Jeżeli będzie to na serwerze, poproszę o kick. Ewentualnie za nadmierne będę prosił o ban. Jeżeli będę chciał, żeby ktoś nagrał, to sam się do tej osoby zgłoszę
Jeżeli będzie to na forum lub zrobimy konkurs.
lub zrobimy konkurs. Aczkolwiek po ostatnim konkursie zakładam, że nie będzie tego konkursu zbyt szybko.
Nikt się nie zgłosi.
Ponieważ konkurs trwał 2 dni, w ciągu tych 2 dni zupełnie nikt się nie zgłosił. A było bardzo prosta zasada, nie musieliście nic zrobić, tylko napisać: chcę wziąć udział w konkursie.
No byśmy wybrali.
Ale jeżeli to jest dla was za trudne, to przez jakiś czas nie będzie robionych konkursów. No i tak zostajemy. A propos wyświetleń filmów. Dziennie oglądacie około... Ogląda. Znaczy ogląda, dobra. Wyświetleń dziennie jest od 150 do 200. Zależy od dnia. Centra.
To będzie bonus. Na koniec odcinka pokażemy na kamerze.
Nowa Zelandia.
Ale nie to. Nie widzisz, co tu jest na obrazku?
<laughs> Ptaszek. <laughs> Co ja mówiłem?
Nie wiem.
Co ja mówiłem, Bata?
O konkursie.
Nie.
To o konkursie to już skończył.
A to nie wiem.
Zacząłem jakiś nowy temat.
<laughs>
Co ja mówiłem? No kurde, musiałeś mi pokazać?
No.
Jaki koleś.
Nie, powiedzieli że najpierw... A nie, no ja to...
No kurde, nie pamiętam, co ja mówiłem.
A robimy trawa challenge?
Żresz? Wiesz.
Nie.
Tam masz mleczyk, o. Chyba ostatni, nie, mleczyk. Chyba ostatni w sezonie.
Dawaj, robimy kiwi bananczyk.
Kiwi cooler?
Nie.
Kiwi nas ożywi.
Właśnie.
Coś mówiłem, kurde, tylko nie pamiętam na temat czego.
Na temat tego, że ileś tam wyświetleń przybywa.
No to mówiłem, ale później zacząłem coś i ty mi powiedziałeś, kurde. O, koza!
No słyszałeś?
<laughs>
No mówiłem!
Może pójdziemy sfilmować kozę.
A podobno to jest teren prywatny, a jak ja mówiłem, że tu wejść, to nie.
No widzisz, że jest ogrodzony. Z jednej strony.
Bywa! Nie widzę.
<laughs> Bo tutaj już nie. Dobra, to co?
Nie pokazuj liceum.
Mówienie chyba przerywamy już, kończymy. Czy mamy jeszcze coś do powiedzenia? Bo sobie nie mogę przypomnieć, no. Co ja chciałem powiedzieć? Popsujesz kiwi, no. A taki ładny owoc. A kiwi to jest kosmiczny ziemniak.
Ja za to płaciłem, więc nie odzywaj. Tak.
Jakiś z kosmosu. Przyszedł by siać chaos i zniszczenie. Maciek, co miałem kurde powiedzieć? Wybiłeś mnie z rytmu i
Że napijesz się banana.
Smak inspirowany Brazylią.
No u mnie jest kiwi.
A tutaj jakiś pelikan jest chyba, czy coś, nie wiem.
Jesteś pelikan. To jest tu. Tukan? Nie, jak to było?
Sam jest tukan, tukan.
Tukan, no właśnie, widzisz.
Sam jest. A ty baran i co?
No.
<laughs> Beata się nie odzywa, nie wiem zupełnie dlaczego.
Bo nagrywa w jakości ADHD.
Beata, chcesz być na nagraniu?
Nie.
A nagrywasz w jakości AD w HD?
Tak.
Właśnie, Beata mówiła, że jest kamerą, ale jak poprosiliśmy ją, żeby nagrywała, to powiedziała, że bez kamery nie nagrywa. My nagrywanie kończymy.
Nie kończymy, ona kończy.
<laughs> Ale my kończymy gadanie do nagrywania. Jeżeli znajdziemy kłozę, to ją nagramy. Jeżeli znajdziemy coś ciekawego, to też to nagramy.
To wrócimy po przerwie.
Jeżeli mi się przypomni, co miałem powiedzieć, to też to nagramy.
Więc w sumie możemy powiedzieć, wracamy po przerwie.
Nie, może nie wrócimy.
A skąd wiesz, mieliśmy do kozy iść. A kozę pewnie zobaczymy.
A co będziesz chciał z kozą robić?
Chciałeś kozę nagrywać.
A co, ja kozy nigdy w życiu na oczy nie widziałem.
A może są takie no-life'y, które na dwór nie wychodziły i tylko przed kompem i nas oglądają.
O, i pokażemy kozę, a nie, takich no life'ów nie ma.
No ale to by był specjal.
<laughs> Dla nich. <laughs> Dobra.
Specjal koza na 217 widzów.
My kończymy, Beata, mówisz papa?
Pa.
Maciek, mówisz papa?
Nie. Na razie.
A cześć? Ja też mówię nara.
<laughs>
Trzymajcie się.
Kiwi nas ożywi! A tutaj mamy replikę Wisterlocha, którego przy okazji pozdrawiamy.
Tam. Tak, zobaczcie, jak żre trawę. Podłe, wredne zwierzyństwo. O, i robi be, robi. O, zobaczcie, jak żre. Ej, ty świnio podła, co tak żresz? O, piesek się gdzieś odezwał. O, druga kłaza. Oho, jeszcze jakieś tam są. O, zobaczcie, biegnie do nas.
Chodź. Hobo pies.
O, jeszcze jedna. No tu krowa chyba jakaś. <laughs> O, drzewko przeszkadza.
Chodź.
O, czekaj, bo przyjdzie, idzie do nas.
Ja ci powiem, że pies na nas czeka.
O, zobaczcie, przyszły do nas.
Patrzymy, one sobie drzwi otwierają.
Ty, a może to lama jakaś jest? <laughs> No one się tak patrzą. <laughs> Mówią, co za debile. Ty, wszystkie przyleciały.
Cześć, Adrian.
Ty, one mnie zjedzą.
No to ja doszłem, dlatego... Ej, Adi, wiesz dlaczego?
No.
Bo ja mam.
Kłaza, kłaza. Nie zjesz mi kamery? Co? Nie zjesz mi kamery? Nie zjecie mi kamerki, co? Ale ty jesteś ładna, jejku, jejku. Wszystko ładne. Ale jakie ty masz ocyska, zobacz. O, ale masz pychola, powiedz a. Powiedz a, no. Fajne jesteście, fajne. Maciek już dawno uciekł. A ja nagrywam kłozy. O. Kozy.